Historii miłosnej od Edyty.
No właśnie.
To był mój sok. Mesio, zobacz, pierwszy raz za cały miesiąc.
Aisha.
Powiedz, Aisza, wstawaj.
Nie.
Powiedz, Aisza, wstawaj.
Aisha.
Zaraz ja kogoś tu zjem. Am, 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 am.
Це моя тут.
Maja w przedszkolu.
На.
A gdzie Maja?
Моя тут koło.
W szkole Maja?
Tak.
Aha. Cześć wszystkim, przychodzimy do Was z nowym vlogiem. Majusia już jest w przedszkolu, Aisza za chwilę siada za naukę. My z Eliaskiem też chyba za chwilę zejdziemy na dół, weźmiemy jakąś książeczkę. Za chwilę też tutaj czy tutaj pojawi się fragment, jak do nas przyjeżdżała nasza pani Edytka, nasza pani architekt i co się działo. Życzę wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami. Elias, kto przyjechał?
Ta.
Edyta?
Ta.
Z pieskiem, z Roczysławkiem?
Ta.
Tak? Zobacz! Chodź, Roczysławku, chodź! Czekamy na ciebie! Synusiu, chodź tu! Ale słodziak!
A gdzie czerwone dywany dla mnie, co to ma być?
Zobacz, jakie piękne schody!
No właśnie, ja w tych obcaskach z miasta.
Prosto z Mediolanu!
O Jezu, czy są w drugą stronę.
Koniec! Zawał, zawał, kolejny zawał. No chodź!
No już idę, bo wam się ten... Chodź, Roczysławek, chodź, nie bój się, chodź, chodź, nie będzie krzyczał.
Ja bym nie była taka pewna.
Cześć! Cześć! Cześć, Majka, cześć, ojejku, cześć, Aisza. Różnych, wiesz, jakieś notesy.
Mama tutu.
To dasz dzieciom albo do przedszkola zaniesiesz.
Aisza, kolejny notes.
A ja tego jest tak dużo, bo ja po prostu, wiesz co, ja oddawałam zawsze do przedszkoli.
Tak, dostałeś auto? Ciężarówkę.
A ten, a już nie mam.
Ale teraz masz domowe przedszkole.
Teraz mam balkon.
No cześć, no cześć. Zobacz, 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 jaki fotogeniczny już od razu do kamery widziałaś.
A gdzie jest wieszak? A tu.
Zobacz, zobacz, już.
Okej.
To ty projektowałaś, tu nie ma nic.
Właśnie, gdzie to jest? Jeszcze będzie.
No jak?
Wow.
A teraz czekamy na występ.
Nie, weź, bo w skarpetach.
Mamo, zobacz, jaka świeczka dla ciebie.
No, nie wiem, czy lubicie świeczki.
Dla mnie. Wow.
Bo ja lubię na przykład, nie?
Wow. Ale czekaj, to sojowa.
No niby sojowa, ale nie wiem, czy ona jest sojowa. Bo ja kupiłam sobie, jak bo mam wątpliwości, czy to jest sojowa.
Oj.
I co, otwiera się?
Zobaczcie, jak to mieć przyjaciółkę projektantkę, która od razu przychodzi, wszystkie szafki sprawdza, wszystko otwiera, tego bałaganu nie da się nigdzie schować.
Uwaga na skarpety z rajstopami. Pięknie. Słuchajcie, będziemy nagrywali nowy filmik na kanał Aiszy, uważaj, twój syn wszystko podjada. Zobacz, Elias z pizzą.
Już mówiłeś widzów, że u nas
Tak, nagrałam już.
O.
Dużo... Słuchajcie, Edytka do nas przyjechała z czarnym dresem i mówi, ja tak będę nagrywała. Hmm? Jak w czarnym dresie? Słodka, słodka sąsiadka w czarnym dresie. Nie.
Jezu, jak pięknie, tylko zobaczcie, jaka laska.
Jestem Edytą.
Modelką, Aiszą.
Modelką.
Top model. No już dawaj.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Synek mamusi je. Fajnie, dzisiaj nagrywamy. Już nagraliśmy połowę jednego filmu i tam końcówka też z Edytką będzie, że Edytka do nas przyjechała, wróciła. I teraz karmimy Edytkę.
Tażin.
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 <laughs> Dobre.
<laughs> Pyszne.
A Edyta pyta się, dlaczego dziewczyny tak jedzą nie przy stole. Ja mówię, żeby ubrudzić kanapę. <laughs> Słuchajcie, Eliasek zasnął, synek mój zasnął. Tak rozrabiał, tak przeszkadzał nam nagrywać.
Boże.
Że się zmęczył.
Zobaczcie. O, biedny Roczysławek tak piszczał, że mu nie dają. Zobaczcie, jaki biedny siedzi. Roczysławek, patrz, patrz, głodny,
Głodny.
Tak mu smakuje tażin.
nieszczęsny.
A to nie jest na telefon?
<laughs> Nie.
Chodź, chodź.
Udało nam się skończyć nagranie i za chwilę będziemy słuchali historii miłosnej od Edyty.
No właśnie.
<laughs> Ale tego nie nagramy.
To najważniejsze.
Nie, nie nagramy tego.
Ale tego nie nagramy, nie.
Właśnie.
Dlaczego?
Nie. Kto to?
On myśli, że ty jesteś wężem.
Już,
On tak skakał Roczysław.
dawaj ciastko.
O, zobacz, jak ogonem rusza.
No.
Słuchajcie, Maja słuchała, słuchała i sobie zasnęła. Majuśka. Elias też tam na górze śpi.
Słucha opowieści miłosnych. O, stara wypił twój sok.
Roczysławku. To był mój sok.
No Boże, pić chcę. Sorry, no. Aż rodzeństwo.
Daj mu, dobra. Bardzo nieładnie. Tak zapraszać gości i będą cię podjadać. Zobacz, superstar. Oj, oj, oj. Ta gumeczka różowa.
Ja zawsze jak jeżdżę do ludzi, to z walizką i liczę na to, że będą mieli jakieś jedzenie.
Wiesz, z walizką, z pojemnikami. To wiesz, jedzenie na tydzień spakują dla niej już.
Ale zaraz, zaraz ja tutaj mam nawet.
Zobaczcie, jaka piżamka Roczysławka taka świąteczna.
Tak, mam nakrywki też, więc Mesio mi teraz pakuje swój przysmak, tażin.
Muszę dla dzieci kupić. Tasi.
Do jednego pojemnika, może jeszcze po drodze do kogoś zajadę.
Ale drugi tak, na ciasto.
Drugi na ciasto i na ciasteczka.
Kto się tam obudził i siedzi pod stołem z ciastem?
Ej, ja.
Ja? A kto ja?
A moja...
Ty Elias!
Nawet jechałam powoli do was.
Już Edytka jedzie, możemy rozpakować lustro, paczki pootwierać.
Tak. Już jak ja jadę.
Tak.
Myśmy pojechali razem do Kazimierza.
Do Kazimierza chce Edytka pojechać razem.
Dobra.
Chcesz? Aisza, co ty na to?
Jedziemy, to jest fajnie.
Do Kazimierza Dolnego.
Kazimierza.
Aisza tam nie była, nie rozumiem. Tam pod Lublinem gdzieś.
Masz ładne włosy, piękne masz.
Jakoś to tak za późno przyjechałaś, tak powiem.
Za późno, następnym razem przyjadę o 7 rano.
Za późno i jakoś za krótko, nie? Dobra, będzie siedziała w bagażni.
<laughs> Masz chwilę?
Siedziała w bagażni i czekała. Czekała, jak się obudzimy. <laughs> Tak!
Ojeja!
Słuchajcie, nareszcie nadszedł ten dzień, <laughs> ponieważ tak długo zbierałam te paczki, chciałam to nagrać i to już tyle czasu stoi. Chciałam to wszystko nagrać w jednym filmie. Zamawiałam, zamawiałam niektóre rzeczy bardziej potrzebne, niektóre mniej potrzebne, o których nawet chyba nie... Brawo. Mysio, może to najpierw otworzymy i to od razu to zmontujesz po prostu, bo wiem, tu akurat wiem, co leży. Tu właśnie leży odkurzacz, go nie będziemy dzisiaj <laughs> otwierali, ponieważ on już był otwarty, po prostu go spakowałam, jak mieszkaliśmy jeszcze w mieszkaniu, póki co nie jest mi potrzebny, więc nie, to nie jest, on po prostu tu stoi. Aisza nie może się doczekać. A gdzie Maja?
Co pierwsze otworzymy?
Słuchajcie, Majusia już wróciła z przedszkola i sobie poszła odpoczywać. Odpoczynek po przedszkolu, jak tobie, Aisza?
Fajnie.
<laughs> Fajnie. Tak, to chcę otworzyć. Ty akurat tym się zajmiesz, a my z Aiszą będziemy otwierali kolejne paczki.
A to
Słuchajcie, nareszcie będziemy mieli lustro w korytarzu, w wiatrołapie. To jest chyba, czekaj, co to jest? A, to jest taki stojak na ręczniki do łazienki na górze.
Co to jest?
Nawet nie wiem. <gasps> Dobra, wiem, z Ikea. Mi się święcące na święta. Takie jakby światełka.
Fajnie.
Majusia, chodź, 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 chodź. Majusia, jak było w przedszkolu?
Dobrze.
Dobrze, super było. Okej. Pomagasz tacie albo pomagasz nam z Aiszą? Komu będziesz pomagała?
Alice.
Albo Elias tu rozrabia jak coś, więc mu lepiej nie pomagaj.
A ja chcę Alice.
A ja chcę to swoje otworzyć.
A ja Alice.
Tego akurat moja rodzina się nie spodziewa, na pewno, jestem tego pewna, ale to kupiłam dla siebie.
Mam puść. Ja to otwieram.
Aisza od razu z jednej paczki przeskoczyła na inną. Zobaczcie, tak właśnie będą wyglądały te światełka.
Nie, to nie jest choinka.
Eliasku, co ty tam mi pomagasz?
To jest choinka.
I to jest zamówienie z Ikea. Kolejne pojemniki, ponieważ, słuchajcie, były mole u nas w mieszkaniu i wiem, że przychodziły z mąki kupionej w sklepie. Już w sklepie po prostu zalegały mole i później po prostu się rozprzestrzeniały. I jednak postanowiłam, że różne kasze, ryż, mąkę będę przechowywała w pojemnikach.
To jest choinka?
Nie. Nie, coś jaka choinka.
Ale to są dwie paczki.
Ale uważaj nożyczkami. Z nożyczkami bądź uważna. Jaka choinka? Co ty, taka malutka choinka? Mamy choinki te małe.
Nie, to są dwie paczki.
Małe? Co to jest? Jak ty myślisz, co tam jest, Maisia?
Zgaduj. Nie zgadniecie i tak. Taka drewniana albo bambusowa salaterka. Wam ją pokazywałam jeszcze, jak byliśmy w Ikea. Mówiłam, że bardzo chcę ją kupić, ale wtedy oczywiście już Mesio zaczął biec do przodu, biec do kasy, więc salaterki wtedy nie znalazłam i postanowiłam, że ją zamówię.
Patrzcie,
Dwie paczki. Na pewno nie choinki. Jak myślicie, co to jest? Słuchajcie, mam taką tacę z nóżkami, pojemnik na sztućce, żarówki. To jest chyba ładowarka do tych baterii, czy akumulatorków. To są takie pojemniczki, ponieważ Maja będzie miała szafę jak u Aiszy.
Tak.
To, nie, tu nie tu. Gdzieś tu była. Była, a tu. To jest ta szafa. Mesio też ją zmontuje nam.
Jest!
Cieszysz się? Jak myślicie, co to jest?
Taki sprzęt do trenowania.
<laughs> Nie. To nie chodzi tu o sport.
Nie. Tam coś jest.
<laughs> Nie.
Do nagrywania.
Pomyślcie sobie, co ja lubię robić, co od dawna nie robiłam i jaki mamy sprzęt i z tego niestety nie korzystam. Wiecie co?
Ja wiem! Sport!
To jest taki stojak do keyboardu i taboret. Moja spadła. Więc jeśli to zamontujemy, no to od razu możemy postawić. I możecie też z tego korzystać od czasu do czasu.
Ale moja?
Tu jest taki taboret. Co?
Moja?
Jak to twoje?
Moja?
Nie twoje. Ty masz swój low.
Ja.
Słuchajcie, <laughs> jest na rower, mówi low, mój low. Hulajnoga to nasz, mój nasz. Oj! Mama próbuje. <laughs>
A to do kominka?
Nie, jakiego kominka? Tam będzie stało.
Śpiewaj.
La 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 la.
No ja.
Śpiewaj, Eliasku. Tak, to jest przesyłka z Ikea. Nie wiem, dlaczego oni tak rozdzielają te przesyłki na kilka kolejnych przesyłek. Tak, to jest pościel taka raczej folklorowa i mi się wydawało, że ona fajnie będzie pasowała do takiego klimatu świątecznego, ale latem też z niej można będzie korzystać, ponieważ nie są tu jakieś reniferki, nie ma żadnych bałwanów.
Mogę pokazać?
Co tam? Gwiazdy, tak. Wiem, że są polecane ogólnie przez...
A tu jest inna.
Tak, jedna większa, druga mniejsza, chyba. Co to jest? A to jest taki stojak. Ja myślałam, że jedna gwiazda będzie wisząca, tutaj gdzieś na oknie, i druga gwiazda po prostu będzie stała na stojaku, tam gdzieś bliżej, nie wiem, kuchni.
Wejście.
Wejścia. No, wejścia. O, te poduszki też mi się wydają, bardziej kojarzą się ze świętami, nie wiem dlaczego. Z górami. Eliasku, dla ciebie poduszka.
Mój. Tak?
Wszystkie paczki już otworzone.
O!
Będziesz spał?
Dziękuję.
Aha.
Tutaj. Już śpi.
Dziękuję, wszystkie paczki otworzone.
Jak ty śpisz, Eliasku, jak ty śpisz?
A te? Ja dziękuję.
Nie. Jak Edyta śpi?
Jak tata.
Nie, jak
Hopiś, hopiś, hopiś.
A jak to?
Edyta tak spał ostatnio.
Dziękuję, rozpakowałam wszystkie paczki. Do widzenia.
Tak, otworzyłaś, otworzyłaś, zrobiłaś bałagan i sobie idziesz, tak?
Co?
Idealnie. Widziałaś jak zawsze.
Chodź, Aisha.
A mówią, my będziemy z mamą otwierały paczki. Tylko Eliasek zaraz będzie pomagał. Albo spał.
A ja?
Spał. Hopyś, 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 hopyś.
Okej.
Co, Eliasku, mówiłeś?
Kulę. Czy to jest
A, chcesz na górę zanieść poduszkę?
Mama, dlaczego to jest zjeżdżalnia?
To twoja poduszka. Na górę. Fajnie to wygląda.
Dlaczego to jest zjeżdżalnia?
Jaka zjeżdżalnia?
No tu.
Gdzie ty widzisz zjeżdżalnię?
Zaraz to spanie jest do tyłu.
Zjeżdżalnia. Mysio, zobacz, pierwszy raz za cały miesiąc możemy siebie tak całościowo zobaczyć w lustrze. Bo mamy takie dwa malutkie lusterka w jednej łazience i w drugiej. Takie wiecie, naprawdę malutkie.
To znaczy będę gory w korytarzu wtedy.
Tak.
Bo ja tu tyle włosy miałem, nie widziałem.
Miałeś, najważniejsze miałeś dużo włosów.
Mam.
Oj, oj, oj. I co, Eliasku, spróbujemy włączyć?
Tak.
Ty włączysz? Okej. Wow, fajnie. Ale też mam od razu problem, że tutaj zrobiła się taka dziurka. Od razu. Tutaj jeszcze nie, tu nie, a tu już, zobaczcie, już taka większa. Więc naprawdę mi się wydaje, że za taką cenę, a ta gwiazda chyba kosztowała 39 zł, o ile się nie mylę. No to trochę za drogo według mnie, ponieważ ten stojak to musiałam dokupić oddzielnie, żarówkę oddzielnie, czyli za samą tylko gwiazdę, czyli za taki mocniejszy kartonowy papier 39 zł. Lustro już stoi w korytarzu. Słuchajcie, ta ławeczka była jakby dedykowana pod telewizor, ale wydaje mi się, że tutaj też fajnie <laughs> będzie pasowała. Kończymy już na dzisiaj. Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami. Życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych vlogów. Pa, pa!
Pa, pa!